Opinia o tym, że Nikita skakała po Dominikale, żeby się wybić w internecie.
Nazywam się Dominik Stencel, to może część z Was wie.
No widzicie. Tak to jest, nie? Jak się... Jeżeli wiecie, jakaś tam, jakakolwiek popularność i pieniądze są waszym życiowym priorytetem, no to coś takiego jak godność, jakikolwiek, nie wiem, honor czy szacunek do samego siebie nagle traci na znaczeniu. No i to jest chyba ten przypadek, po prostu. <laughs> No i tyle, no dla niektórych to będzie priorytet. Ja tego nie propsuję. I nie lubię takiego czegoś, więc nie będę tego wspierał w jakikolwiek sposób i tyle. Wiecie, nikt nie będzie tego wspierał, nikt nie będzie chciał tego oglądać, popierać, no to takich rzeczy po prostu nie będzie i się nie będą przebijały. No, widzicie. Tak to działa, nie? Więc jak każdy będzie, nie wiem, nawet ją hejtował, no to dalej będzie zyskiwała na popularności, dalej będzie dostawała walki, dalej będzie zarabiała ogromne pieniądze. Tylko wiecie, czy te pieniądze są tego warte? No bo co ona sobie powie za 20 lat? Nie wiem, co powie dzieciom, jak to dzieci to wszystko będą widziały, będą analizowały ten cały przebieg tej pięknej kariery. Może będzie na jakiejś Wikipedii. I co wtedy powie? Co wtedy powie?